Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na bocheńskim spotkaniu wigilijnym przygotowanym przez Wydział Promocji Urzędu Miasta Bochnia. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że jest wśród nas burmistrz miasta pan Stefan Kolawiński oraz przewodniczący Rady Miasta pan Kazimierz Ścisło. Witam serdecznie wszystkich Państwa i pragnę poinformować, że w tym roku do bocheńskiego spotkania wigilijnego zaprosiliśmy warsztaty terapii zajęciowej z Proszówek, Miejskie Centrum Dzieci i Młodzieży Ochronka, pana Leszka Jaglarza, który prezentuje nam przepiękne wykonane przez siebie szopki. I jak Państwo widzicie, na rynku stanęły także zagrody ze zwierzętami. Owieczki i kucyka eksponuje pan Kazimierz Chmura z Nowego Wiśnicza, a osiołka pan Łukasz Jasiński. Szanowni Państwo, mogliście Państwo przed chwilą usłyszeć kapelę Bochnianie. Wystąpią także inne sekcje, między innymi z Miejskiego Domu Kultury, Ochronki, Stowarzyszenia Ulka. Jak co roku przygotowaliśmy także stoiska, do których wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy. Oddam teraz głos gospodarzowi miasta, panu Stefanowi Kolawińskiemu.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za tak liczną obecność dzisiaj na rynku. To bardzo miłe i świadczy o tym, że jest odzew na to, co Urząd Miasta poprzez działania Wydziału Promocji czyni.
Proszę Państwa, spotykamy się w bardzo szczególnym okresie, kiedy jesteśmy kilka dni zaledwie przed świętami, tak radosnymi, tak rodzinnymi. I w związku z tym, Szanowni Państwo, chciałbym złożyć wszystkim najlepsze życzenia świąteczne. Dużo radości, dużo ciepła rodzinnego, dużo okazywanej sympatii, przeżywanych w radości i spokoju świąt Bożego Narodzenia. Niech nowonarodzony Bóg obficie błogosławi Państwu, miastu, nam wszystkim. Nieśmy to przesłanie spokoju i radości poprzez okres świąt, ale również życzyłbym wszystkim również przez okres całego nowego, nadchodzącego roku. I na tenże moment również składam życzenia wszystkiego dobrego. Drodzy Państwo, cieszmy się i radujmy się z tego, że jesteśmy razem, że przeżywamy te piękne chwile i mam nadzieję, że w naszej pamięci one zostaną na długo i zaowocują bardzo pozytywnie. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym, jak i Rady Miasta Bochni chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, ciepła, miłości wzajemnej, wszystkiego dobrego, a na nadchodzący rok jak najmniej trosk, jak najmniej zmartwień i wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Państwa, dla Państwa bliskich, znajomych. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Składamy sobie życzenia, proszę Państwa, Bochniaków.
A płatki śniegu lecą z nieba, tańczą, jak im wietrzyk gra. Skrzą się w słońcu białym puchem, zasypują świat. A płatki śniegu lecą z nieba, tańczą, jak im wietrzyk gra. Skrzą się w słońcu białym puchem, zasypują świat. Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płakać zimna nie dała mu matula sukienki.
Gdy jesteśmy wszyscy razem, dziś jest piękny dzień. Dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Nut pachnący macierzanką i rumiankiem. Kołysankę, usypiankę graj do snu.